Moi drodzy, witam was dzisiaj w świecie, o którym nie macie kompletnie pojęcia. Coś wam to mówi? Mi na pewno nie. Znaczy, no mówi, ale nie o to chodzi. Alchemist Shop Simulator. Kolejny symulator sklepu, tym razem bardziej magiczny. Jakby to tak ten. Ogólnie premiera, premierę ta gra będzie miała dopiero w marcu. Ja oczywiście dziękuję tutaj stronce i też deweloperom, że wysłali mi ten kodzik. Dzięki temu mogę wam przedpremierowo pokazać, czy warto zainwestować w tą gierkę, bo oczywiście inwestowanie w gierkę tylko i wyłącznie z moim linkiem w opisie. Tak więc my dzisiaj będziemy sobie mieszać miksturki. Idziemy oczywiście przez samouczek, bo chcemy zobaczyć, jak to się wszystko będzie jadło. Wydaje mi się, że ta gra może być fajna, ale czy tak się stanie, to się dowiemy za chwilę, jak oczy otworzymy. Bo właśnie oczy otwieramy i właśnie widzimy nawet jakkolwiek otwarty świat. Ale widzę, że mamy do czynienia z grą troszeczkę podobną jak tawerna. To jest złe? Nie powiedziałbym. Okej. Okay. Eee, sprawdź skrzynkę. Otwieramy list. Pozwól, że zgadnę. Budziłeś się zdezorientowany. Powiedzmy, my chcieliśmy cofnąć czas, rzeczywiście się udało, ale nie było się skąd, ponieważ nasz umysł cofnął się w czasie razem z nami. Na szczęście przygotowałem doskonałą ewentualność. Wysłałem do, cie-, do siebie kilka listów w dobrze przemyślanym odstępie czasu, przypominając mi, cóż nam, kim jesteśmy i co robiliśmy, więc regularnie sprawdzaj skrzynkę pocztową. Najpierw musimy zarobić trochę złota. Nie, nie możemy go po prostu wyczarować. Musimy je zarobić, więc udaj się do sklepu alchemicznego, gdzie zostawiłem skrzynkę z towarami. Umyj rzeczy w-, na półkach, bla, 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 czyli taką stan-, standard po prostu rzecz ujmując. E, dobra, mamy jakiś warsztat. Um, Okej, czyli to jest nasz sklepik, a to jest e, handlarz. Sklep naprzeciwko sklepu. Nie ma problemu. No, mamy naszą hawirę, nie wiem czemu te drzwi były otwarte. Podnosimy y, przedmioty na półce. No tutaj jakby się nic nie zmieniło. Pal. Ło! Zmień cenę. Czyli tak, tak jak powinno być, tak i jest. Druga sprawa, z tego co ja tutaj widzę, no to zobaczcie, mamy zakup Szansa na zakup, coś co powinno być w każdej grze tego typu. Czyli właśnie informacja, do którego momentu możemy sobie pozwolić ceną, żeby oni, ludzie chcieli kupić, ale też żebyśmy my mogli zarobić. Więc yy, no tego akurat w większości gier po prostu brakuje. Mamy magazynek i mamy pięterko, które też jest otwarte, co jest ciekawe. A tu mamy pewnie... Okej. Ciekawe, no będziemy musieli coś wytwarzać. Czemuż by nie. Ale otwieramy oczywiście nasz sklepik. Mamy nasze liczydełko. Yy, obsługuj, pakując, biorąc sakiewkę z monetami, dając... Okej. Czemu mi się tu pokazuje? Aha, dobra, widzę. No zobaczymy. Zobaczymy. Ten, no na pewno to nie jest kompu- nic komputerowo, nie, nie możemy nic takiego zrobić. To musimy po prostu liczydełkiem, jak za starych, dobrych czasów. Yy, spakuj, spakuj, spakuj. Worek z pieniędzy. Reszta. Stówka. Pięćdziesiątka. I czwórka. I klikamy wydaj resztę. No i co, no już nam wykupili, tak? Yy, pięćdziesiątka. Siedemdziesiąt pięć. I cyk. Mamy to, mamy to. Sprzedaliśmy wszystko, sprzedaliśmy wszystko, idziemy tu. Hmm. To wszystko poszło względem, obie strony korzystają. Ale musimy zamówić siano, ząb, mało doniczki, nie może jeszcze powiedzieć do czego wielkiego. Porozmawiaj z kupcem. Daleko nie mamy. Mm, kup małą doniczkę. To mamy kupić. Tu nic nie widzę. Tu mamy jakąś małą doniczkę. Dodaj. Okej, to tak działa. Yy, jakiś ząb. Pazur, kość, jajo, róg, pióro. O, mamy ząb. Doniczka, ząb i nasiona. No wszystko jest. Chyba te czaszki zwierzęce możemy kupić. Tylko pytanie brzmi, czy my chcemy.
No kupiliśmy, halo. O, dostawa zakończona. No i where, where to jest? Bo ja tu tego nie widzę. No dziwne trochę, bo ja tego naprawdę nie widzę. Eee, widzicie, no tutaj wychodzi na to, że my musimy tą doniczkę to na dwór normalnie z tyłu tam. Zresztą ja kupiłem dwie sztuki, bo nie wiem, czemu mi pierwsze nie zaliczyło, kurnego mać. Ale no skoro tak, no to trzeba będzie posadzić dwie sztuki i tyle. Eee, weź teraz z kominkiem. Eee, no widzicie. A, to ja nie to kupiłem. Ej, dobra, to wszystko jasne. Ups! To ja poradzę, że tak wyszło. Moja wina, więc yy, trzeba posadzić. Dobra, niech se tutaj to wszystko rośnie. Będziemy mieli czegoś więcej po prostu. Czemuż by nie? Mamy kolejnego maila. Znaczy, kolejną wiadomość. Yy, dbaj o... Nie pozwól mu usnąć, jeśli on składa... Aha, przyjdzie tylko niedane w głowie, lepiej zainwestuj w ulepszenie sklepu, sklep, czy skrzynię. Zostawiłem tam trochę zapasu, wykorzystaj je. Okej. Weź dzbanek z wodą. Mamy studnię. No dobra. I mamy naszą skrzynkę, na której mamy nowe rzeczy. Dobra, to jest maksymalna cena, którą nam ludzie kupią.
No i po co nam, kurna, śmietnik, jak można mieć coś, co nam spala śmieci po prostu tak o. Ja wiem, że klienci przychodzić nie będą, cicho bądź. Ja dopiero rozkładam towar, proszę cię. Otwieramy ten burdel. Eee, dobra, no i mamy na ulepszenie sklepu wydać. Jak tam tu? Widzę, że jest blisko uschnięcie, dlatego ja tu przyszedłem przypilnować, żeby nie było. O, wyrosło. Dojrzałe. Więc mnie to bardzo cieszy. Jeszcze jakbyśmy coś sprzedali, to już bym się w ogóle w pełni cieszył. I takim ładnym, pięknym sposobem zostały nam trzy sztuki do sprzedania i na dzisiaj to będzie tyle. I chyba właśnie opierdzielimy. Proszę, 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 proszę. No się wszyscy rzućcie na te karty. Wykupcie mi wszystko i właśnie wykupiliśmy wszystko. Sayonara i będziemy mieli kolejne czterdzieści siedem pani chce. Zrobimy w ten sposób. Dobra, no i mamy raz, dwa, dyszku, pach, ulepsz sklep. Zaraz ulepszymy sklep, reszta sto dwadzieścia. Paniusiu, tak to nie powinno być. Dobra, nie mamy nic, y, jeśli chodzi o... A te tu darmowe? A, u, bo się... Dobra, no to skoro każą nam zamknąć sklep, no to zamykamy sklep. Zbieramy dojrzałe rzeczy. Idziemy spać. No i moi drodzy, krótko zwięźle na temat. Tak jak mówiłem, ta gra jeszcze nie wyszła, więc y, jeśli jesteście zainteresowani tą grą, to macie oczywiście link do Instant Gaming w opisie. Więc jeśli chcecie wesprzeć też kanał, żebym mógł wam więcej tego typu rzeczy pokazywać, to tym bardziej was do tego zapraszam. I co, no myślę, że jeszcze z jeden, dwa odcinki mogą gdzieś tam się pojawić z tej gierki, bo no tutaj ciężko jest, żebym ja ten gameplay prowadził non-stop. Ale jak się rozwinie, czemuż by nie. Zobaczymy, jak to na przykład wyszło po premierze, dajmy na to. Tak więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. See ya!